Mimo że ta gra bazuje na popularnych city builderach, to tradycyjnego miasta tutaj nie zbudujemy. Life Below odwraca znany nam schemat i zamiast wznosić budynki, tutaj przyjdzie nam się zmierzyć z odbudową podwodnego ekosystemu. Wcielamy się w strażniczkę oceanu, Talassę, którą Gaia wyznaczyła do odbudowy rafy koralowej. Do naszej dyspozycji będzie oczywiście sama natura, a my będziemy musieli nią pokierować w taki sposób, by przyciągnąć odpowiednie gatunki podmorskich stworzeń. Jakie zagrożenia na nas czyhają? To przede wszystkim efekty działalności człowieka, odpowiedni poziom glonów w wodzie czy wahania temperatury. Oprócz kampanii fabularnej gra będzie miała tryb swobodny, a kiedy zagramy w Life Below, miejmy nadzieję, że jeszcze w tym roku, gdyż data premiery nie została ujawniona.